A, jeszcze ciekawostka, jestem mega syfiarą i odnajduję się w syfie. Klapsa, klapsa! Hej kochani, z wami jest Lizi Easy i dzisiaj gramy w koło plotki. Zaczynamy. <laughs> Pytanie! O co starszym męczą ci bóle? Męczą bóle to znaczy co, dupę? W sumie już mi nie męczą, bo studia skończyłam. No trochę czasami mam problem, że pokazuję dupę, <laughs> bułę w internecie, ale to się opłaca, więc nie mają nic do powiedzenia. Czym denerwują cię współlokatorzy? W ogóle teraz aktualnie nie mam współlokatorki ani współlokatora, ale wcześniej mieszkałam w akademiku, kiedy byłam na studiach i mega mnie męczyło to, że zakładała moje ubrania, że jadła moje jedzenia i to wszystko u mnie brała nawet nie pytając, czy można. To mnie najbardziej męczyło. A jeszcze okłamywali mnie, żebyś ja najwięcej płaciłam za internet i za prąd. Jak coś, to skończyłam studia prawnicze, więc jestem licencjatem prawa. Któremu freak fighterowi dałabyś bana na walki? Na przykład Fabijański. Za dużo gadał, za mało robił. Wiadomo, że kasa jest fajna i lepiej tam wyjść jedną rundę, dostać w ale ludzie kupują pay-per-view i ci płacą nie za to, żebyś ty po prostu poleżał na macie, a za to, żebyś ty powalczył. Zobaczyli, jak ci biją ryj, czy ty komuś. Czy uczyłaś mamę twerkować? Ogólnie nie uczyłam, bo moja mama sama to umie robić. <laughs> Dlatego jej się udało poderwać mojego tatę, bo umiała dobrze kręcić dupą. Wygrałam na Ukrainie 3 konkursy piękności. Brałam udział w programie randkowym. No, piękne kobiety i nerdy.
Fajnego miałaś nerda?
Szczerze mówiąc, on był tam ze wszystkich najładniejszy, ale był, przepraszam za przekleństwo, taki pierdolnięty i samozakochany, że ja po prostu dostawałam nerwicy każdego razu, jak musiałam z nim spędzić czas. Wejdziesz do klatki z fagatą. Nie zamierzam, bo jesteśmy przyjaciółkami, mega bliskimi koleżankami i jakoś nawet sobie nie wyobrażam to, żebyś ja ją biłam po mordzie, a ona mnie.
A za bańkę?
No, za bańkę można pogadać. Jak pachnie Wojtek Gola? Wojtek pachnie mega dobrze, naprawdę. Każdy raz jak go spotykam, robię mu komplement, że mega dobrze pachnie. Nie wiem, może to tak pachną pieniędzy. <laughs> Kto następny w oktagonie? I don't know. Serio, I don't know. Wiki Gabor się włączyła. <laughs> Szybkie strzały.
Walki w kisielu czy walki w błocie?
W kisielu.
TikTok czy OnlyFans?
TikTok.
Duże cycki czy duża dupa?
Duża dupa.
Lexi czy Natsu?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, jakoś niezbyt przypadam ogólnie za influencerkami polskimi. Może po vibe'u bardziej Lexi, bo ona jest taka American. No kiedyś była, wcześniej była tak fajniejsza, moim zdaniem.
A smalec czy masło?
O, mega lubię smalec. Ludzie nie szanują moich granic i na przykład jak ja siedzę z mamą na obiadzie tam w galerii po zakupach, jem jedzenia, do mnie podchodzą i proszą o zdjęcia w trakcie, kiedy ja jem. To ja mega nie lubię. Nie świadczy o mnie, że mi tam odkleiło od fejmu i jestem taka gwiazda, ale po prostu czasami chce mi się mieć takiej prywatności, bo przez to ja zaczęłam nie wychodzić z domu. Ja mega lubię śledzia. <laughs> Ja mega lubię śledzia z cebulką. Czego się przy tobie nie robi? Ja nienawidzę, jak ktoś tak je i tak nienawidzę. Ja po prostu, ja dostaję nerwicy, mnie tak trzęsie po prostu mega. Powiedziałaś, że lubisz być bita. Jak to? O, <laughs> nie, no tam wiecie. <laughs> No w takich sprawach intymnych bardziej.
Pita?
No lubię, żeby tam dał mi po dupie lapsa, czy jak to się nazywa?
Klapsa.
Klapsa, <laughs> klapsa! Że kiedy brałam udział w konkursie piękności i mieliśmy takie wyjście, taniec w strojach kąpielowych, to mi cycek wypadł, bo strój był na mnie za mały. No, ostatnim czasem to tak
No gadaj.
trochę byłam niemiła do Zadymy, bo ja nie byłam na tej gali, w ogóle nie było u mnie tematu, a on wyciąga, że ja tam komuś coś tam robiłam kiedyś i mnie to się nie spodobało, bo ten Zadyma był ze mną w jednej szatni, gadaliśmy razem, on robił ze mną zdjęcia, poznał mojego chłopaka i później tak przy takiej dużej publiczności, wiadomo, że tak wszyscy wiedzą o tych takich konfliktach moich, ale ja by chciała od tego odejść, bo już mam nowe życie, mam chłopaka, wszystko mi się układa i nie chciałabym, żeby moje znajomi, no wiadomo, on nie jest jakiś tam mój bliski znajomy, ale jak poznałaś mojego chłopaka, jak z tobą spędzaliśmy jakiś czas, później robić mi taki przypał. To sprawia, że przewracasz gałami. Jak ktoś mi liże dupę. Wiem, że na przykład ta osoba mi obrabiała moją dupę, a później się spotykamy prywatnie i ona mi ją liże. Z kim masz aktualnie dymy? Jest taka streamerka, no Nawcia. Ja już bardziej do tego podchodzę z dystansem i wszystko, co to do mnie w jedno ucho wyleciało, <laughs> wyleciało. Jakoś nie traktuję to na poważnie, bo wiem, że ta laska chce atencji i ja jej dałam tej atencji po mojej głupocie, ale każdy popełnia błędy.
A, jeszcze ciekawostka, jestem mega syfiarą i odnajduję się w syfie. Dziękuję, Nina, mega miło mi się z tobą gadała i mega fajne pytanie masz. Serio, jedno z najlepszych, które kiedykolwiek u mnie zadawali, u mnie pytali, więc no, jesteś super.